W Myśliborzu gwar, spora grupa przyjechała, wszyscy z Lubina. Co to za wycieczka?
Dzień dobry, witam Państwa. Jest to pierwsza z cyklu wycieczek, które będą zorganizowane przez Urząd Miasta Lubina. Mamy za zadanie przez cały miesiąc czerwiec przywieźć tu do tego pięknego parku krajobrazowego Chełmy, proszę Państwa, prawie 5,5 tysiąca dzieci, także codziennie będziemy tutaj od poniedziałku do piątku, tak naprawdę z około 250-300 dziećmi, jeśli chodzi o możliwości. Pierwsza część to jest część tutaj tego rezerwatu, czyli Wąwóz Myśliborski. W połowie miesiąca mniej więcej przeniesiemy się z następną atrakcją, czyli do Siedmickiej Polany, gdzie też dzieci będą miały możliwość spędzenia mniej więcej tak zorganizowanego czasu jak tutaj.
Właśnie ten czas jest dokładnie zorganizowany. Jedni pieką kiełbaski, druga grupa, widziałem, poszła coś zwiedzać.
Tak jest. Ogólnie chcieliśmy, wiadomo, zważywszy na obecną sytuację w Polsce, podzielić grupy dość duże na sektory, tak? Sektor taki chilloutowy pieczenia kiełbasek, sektor integracyjny, gdzie dzieci mają z animatorami zajęcia, integrują się, fajnie się bawią i trzeci sektor przyrodniczy, który wychodzi na trasy tych naszych tutaj szlaków z przewodnikami dyplomowanymi i zwiedza sobie po kolei piękne, okoliczne, rewelacyjne elementy przyrody.
Myślę, że to jest dla dzieci taka fajna sprawa, ponieważ przejście rzeczywiście z tego nauczania zdalnego na nauczanie stacjonarne budziło pewne obawy, trochę się lękały, trochę się obawiały tej nowej sytuacji, a tutaj takie przejście bardzo delikatne, bawią się, są ze sobą razem, integrują się, są, myślę, że tutaj otoczone opieką, troską, a także towarzyszy im bardzo fajna atmosfera. I to przejście, myślę, będzie o wiele łatwiejsze i jest łatwiejsze. Stąd myślę, że zaangażowanie nas wszystkich jest tak duże dzisiaj w tą imprezę.
Gospodarze chyba zadowoleni z takich gości.
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni, aczkolwiek są to duże grupy liczebne, które będą dzień w dzień do 24 czerwca odwiedzać nasze tereny turystyczne, rekreacyjne. Dzisiaj gościmy ich na Słonecznej Łące w Myśliborzu. 10 dni spędzą na Siedmickiej Polanie w Siedmicy. Pomagamy tutaj samorządowi Lubina organizacyjnie, logistycznie, bo to jest duże wyzwanie zarówno dla nich, jak i dla nas. No ale świetna promocja naszego regionu, więc dlatego współpracujemy. Włączyliśmy do tego PTTK Oddział Ziemi Jaworskiej, Dyrekcję Parku Krajobrazowego Chełmy. Stąd są przewodnicy, którzy oprowadzają grupy po rezerwatach Parku Krajobrazowego Chełmy.
Jak usłyszeliśmy, że takie zajęcia tu będą realizowane, włączyliśmy się, skorzystaliśmy z zaproszenia, no bo jak nie, jak tak, skoro jesteśmy tutaj gospodarzami tego terenu jako oddział PTTK Ziemi Jaworskiej, więc kto, również jak powiem, jak nie nasi przewodnicy mają najwięcej wiadomości i możliwości, żeby bezpiecznie oraz we właściwy sposób fachowo przekazać wiedzę o najbliższej naszej okolicy, a przede wszystkim w Wąwozie Myśliborskim, bo głównie przez kilka dni będziemy spotykać się w Wąwozie Myśliborskim, następnie przemieścimy się z kolejnymi wycieczkami do Wąwozu Siedmicy. Myślę, że są to no, może nie najpiękniejsze, ale piękne zakątki ziemi jaworskiej, które warto propagować, które warto pokazywać, zwłaszcza obcym. A mamy tutaj ogrom młodzieży, która przyjechała do nas z Lubina.
Spore zaskoczenie było, że zamiast do szkolnych ławek nauczyciele zabrali was na wycieczkę.
Tak, bardzo spore naprawdę i byłam w totalnym szoku, ale szczerze z tego powodu, że kończę 8. klasę, to naprawdę bardzo fajne doświadczenie, że mogę tu jeszcze być i ten ostatni raz z moją klasą.
Dzisiaj uśmiechy, nie nudzicie się, czy to tak tylko do kamery się uśmiechacie?
A nie nudzimy się, jest tutaj pełno atrakcji i bardzo to nas łączy, bardzo to nas łączy, naprawdę jest no super, naprawdę bardzo miło, że jest tyle atrakcji i możemy pójść, pozwiedzać wąwoz.
Aż się chce wracać do szkoły.
Czy się chce wracać do szkoły? No, chce się wrócić do tych szkolnych ławek. Będzie trochę stresu, nie ukrywam, bo to jest koniec, wystawienie ocen, ale myślę, że będzie dobrze.
Najbardziej moim zdaniem w zabawach podobało się to, że integrują po prostu klasy, integrują razem dzieci ze sobą, pomimo tego, że nie widziały się bardzo długi czas i to najlepsze było.
Jak to, stęskniliście się ze sobą nawzajem?
Trochę tak, ale spotykaliśmy się w trakcie nauczania zdalnego, mimo tego, że były różne restrykcje.
Będziesz popularny.
Rodzice wydzwaniają, martwią się o swoje dzieci, dzieci bezpieczne.
Dzieci są bardzo bezpieczne. Dzisiaj od samego rana, tak naprawdę godziny 6, pierwsza kontrola autokarów pod względem sprawdzenia technicznego, czyli wizyta naszych służb z lubińskich drogowych, które 5 autokarów sprawdziły. Jutro ten sam sytuacja będzie, także to też powtarzamy. Tak żeby te dzieci były tutaj bezpieczne, staramy się tak wszystko zorganizować, żeby tak na dziesiątkę dzieci był co najmniej jeden opiekun. Wspierają nas tym również nauczyciele oraz służby tutaj wspierające techniczne i z Gminnego Ośrodka Kultury, i z Centrum Edukacji, także myślę, że dobrze nam to dzisiaj jeszcze na razie idzie.
I oby tak dalej.
Pogoda zamówiona, czego wam życzyć?
Życzyć nam, żeby ta pogoda się utrzymała jak najdłużej, naprawdę, bo z tą pogodą to <laughs> ostatnimi czasy nie było fajnie. Dzisiaj niestety nam dopisuje i mam nadzieję, że tak się już utrzyma do 24 czerwca, kiedy będziemy tutaj mieli przyjemność spędzić ostatni dzień u Państwa w Wąwozie Myśliborskim, czyli w całym parku Chełmy.